Cześć, pozdrawiam Was serdecznie z Erg Chegaga.
Witajcie w mojej pustynnej bajce. Gdy tylko przekraczam próg tego namiotu, czuję się jak Szeherezada, chociaż to akurat jest geograficznie zupełnie inna bajka. To nie jest zwykły namiot, to prawdziwy pałac na pustyni z ogromnym łóżkiem, miękkimi poduchami, światłem lamp, które tworzą niesamowity klimat. Nasz obóz na Erg Chegaga w samym sercu marokańskiej Sahary to więcej niż nocleg. To doświadczenie, które zostanie w waszym sercu na zawsze. Dywany rozłożone na piasku, klimatyczne miejsca do odpoczynku w cieniu i restauracja, w której serwują obłędne marokańskie smaki, świeże tadżiny, aromatyczne hariry i słodką miętową herbatę. W oddzielnym budynku mamy komfortowe łazienki, a nasze wieczory? Tu dzieje się magia. Ognisko, tańce z berberami, czyli ludźmi Amazigh, muzyka, która wprawia w oszołomienie. O zachodzie słońca ruszamy karawaną wielbłądów na najwyższe wydmy, by podziwiać, jak piasek płonie w złotych i pomarańczowych odcieniach. A potem, kiedy zapada noc, nad naszym obozem rozpościera się jedno z najpiękniejszych, rozgwieżdżonych nieb na świecie. Czy to nie brzmi jak bajka? Kto by chciał tu zamieszkać, choćby na chwilę, piszcie.